Okej. No, można wejść przez ewentualnie okno, ale tutaj widzimy wszystko. Czajnik, kubki, sprzęt, jakieś ciuchy, drugi czajnik. Ogólnie.
Masz bandany, to pewnie nie czujesz, ale czuć, że już tutaj żule urzędują.
Tak.
No i kaloryfer skradziony.
Aha, ty tam też. Drugi pod oknem był wykręcony.
Więc już tu się dzieje. I data 2016. Chyba że 9102 jesteśmy już w tym roku.
Nie, raczej 2016.
Nadal trwa.
Zostańmy przy tym. Okej. Dobra, trzeba zasunąć. No ale jesteśmy w środku. I <laughs> no słuchaj, resztki mąki, tak?
To jest koks.
Słuchaj?
To jest koks.
Koks, ty to zrób kreskę, wsiądziemy.
<laughs> Kreska. Weź palę.
<laughs> Będziemy jak bosak na konferencji. Zaczniemy może od prawej strony. Idąc z boku. Obraz masz. Zamknięte. No. Ciekawe. Dobra, z tego co wiemy, funkcjonowało to do 2016 roku. Niestety, no niestety. Właściwie piekarnia funkcjonuje dalej z tego co wiemy, tylko że przenieśli się do innego miejsca. Być może tutaj już nie chcieli w żaden sposób inwestować w utrzymanie tego.
No bo obroty spadły, bo oni mieli przynajmniej dwie placówki. Z jednej teraz zrezygnowali, więc możliwe, że po prostu skondensowali swoje wysiłki wokół jednego budynku.
Masz ochotę coś przekąsić? Dobra. Co tak się to lepi?
A w środku są gówna żuli.
<laughs> Albo gruz. Dobra, rozejrzyjmy się na razie po tym, co mamy dostępne. Wezmę latarkę. Tylko, bo tutaj chyba będzie troszkę ciemniej. No dobrze, toalety są. A co to jest? Proszek do prania XC Automat. Okej. I nie, już nie ma toalet. Płyny zostały jakieś. Coś tu przecieka. Dziwne. W drugiej toalecie. Tutaj został nawet papier toaletowy. No dobra.
O nie, o nie! Zabij go, zabij go!
Wściekły kaczor atakuje!
Ogniem go, ogniem go! <laughs> Skąd ty go wyczasnąłeś?
Kaczor jest wszędzie.
<laughs> No nie, nie musiałeś przypominać. Okej. Słuchaj, ty. Kable pocięte. Pytanie, czy to złomiarze zrobili, czy po prostu właściciel chciał zabrać swój sprzęt. O, zobacz, krwawienie, oparzenia. Co robić w przypadku? Pani była widać na tym, na proteście kobiet i dostała od policjanta.
Albo właśnie wciągała za dużo tej mąki i poszła nosem.
<laughs> Okej. Słuchaj, wskaz osób odpowiedzialnych w zakresie udzielania pierwszej pomocy. No mamy oczywiście imiona, nazwiska. Data jest 2009 rok.
Piekarz, piekarz.
No dobrze. Nie będziemy tego pokazywać. Okej, tu jest wyjście, to już wiemy. My idziemy dalej. Czekaj sekundkę, a tutaj kolejna toaleta. Umyj ręce. Umywalka służy wyłącznie do mycia rąk, gdyby ktoś nie pamiętał. Okej. Fuj. Chodźmy dalej. Ty, jakby z przedszkola, słuchaj.
No bo te zabawki też tak.
Bardziej zabawki?
No to zostało.
A to stąd wziąłeś, ty rzeczywiście. O co tu biega? Przedszkole tu prowadzili? Dobra, słuchajcie, wiecie co? Zostało tutaj sporo dokumentacji, jeszcze lepiej. Kalendarz na 2018 rok. Słuchajcie, dostawy do Piotra i Pawła, przykładowo. No, <laughs> do Kauflanda. Naprawdę, naprawdę jest tego sporo. I to jest data, żeby wam uzmysłowić, 9 grudnia 2015. Słuchajcie, czyli mamy tutaj część przynajmniej historii, jak, dokąd oni i kiedy i w jakiej ilości dostarczali pieczywo do supermarketów. No jest tego trochę, powiem wam. To jest ciekawe, że nie zabrali tego. Lodóweczka, ty, ale taka retro. Silesia. Uuu. Już trochę poniszczona. Ale spójrzcie na grubość ścianek. Same te drzwi. Stara technologia. Okej, mamy telefonik i jakieś przetwory. Ej, słuchaj, pieczareczki. Co ty na to?
Jak znajdziesz wódkę, czemu nie?
Wódka, wódka. Kurczę, chyba nie ma. No nie, ale jest chrzan tarty jeszcze z żurawiną. Ty, słuchaj, spójrz, widzisz?
No, rozkręcali grzejniki i poszła woda.
Tak. Wszystko zalali. Czyniki rozkręcali.
Czyli jednak stawiam, że żule, a nie pracownicy.
Wiesz co, złomiarze. O, bita zostawili. <laughs> Okej, kolejne kalendarze, 2018 rok.
Jeszcze więcej danych osobowych. Danych osobowych tu nie brakuje oraz innych dokumentów. Nie chcę oczywiście tego pokazywać. O, dyskietki 1,44 MB, 3,5 calowe. Kolejne pomieszczenie biurowe. Znowu kalendarz z 2018 roku. Co tam masz?
Myślałem, że znalazłem coś dla twojego auta, ale to jednak nie. Dołu.
<laughs> Nie, nie.
Blisko.
Nie, nie, nie blisko, daleko. Oj, daleko. No dobra. Co, jakieś ulotki, reklamy? Co to jest? Ziarno życia? Nie, ziarno żyta.
<laughs> No i za dużo religijnych programów się ogląda.
Okej. A tutaj mamy jeszcze więcej dokumentów. Zobacz tylko na to. O kurde, ty. Chcesz nowy telefon? Najnowszy model? Jest ich więcej tutaj, powiem ci. Opakowania po jajkach. Ale jajecznicy nie zrobimy. Czapka z logiem <laughs> tej piekarni. Słuchajcie, tyle sprzętu biurowego. To są te do nalepiania etykiet, no nie? Takiego szybkiego. Gdybyś zgłodniał, nie wiem z którego roku, może 2016, może 2018. No ale nie, czekaj, skończyła się we wrześniu 2019 roku. Czyli nieco ponad rok, może jeszcze akurat będzie dobrze. Czekaj, coś mi się przykleiło. <laughs> Okej. Słuchajcie, naprawdę, naprawdę mnóstwo sprzętu, mnóstwo dokumentów, naklejek, banerów reklamowych, faktur i nie wiadomo jeszcze czego. Kurde. Praktycznie pełne wyposażenie biura, tylko sprzed jakichś 20 lat. No ale cóż, chodźmy dalej. Śnieżka Unitra Diora. Wygląda naprawdę nieźle.
Mi się w pracy przepaliło.
Ty, jest tutaj taki włącznik. Nie wiem, czy on jest zrobiony fabrycznie, że tak powiem, czy nie.
Nie, chyba nie, mi się wydaje.
Nie wydaje mi się, żeby tutaj był wyłącznik jakiś. No, wygląda nieźle. Ktoś już sobie przyszykował do wyniesienia. Jak będzie chciał, wyniesie. O, ho, ho, ho. Magazynek, magazynek. Spody do pizzy ta firma produkowała, nie wiem, czy wiesz. Komputer z płytą Asusa, procesora już nie ma. Drukarki, no wielofunkcyjna jest, taka trochę większa. Przybory biurowe. Słuchaj, a to jest, pamiętasz?
No.
Suszarka.
Troszeczkę.
Korespondencja, papiery, sprzęt biurowy. No sporo tego zostało, naprawdę sporo. Dziwię się, że nie chciało im się tego wynosić, też nie planowali tego wynosić być może.
No i masz sporo danych osobowych. RODO jakby obowiązuje, a firma nadal działa. Więc chociażby to mogli zabrać.
No, ale wiesz, to jest nie pierwszy przykład i nie ostatni, na jaki się natykamy, że firma nie dba o dane swoich pracowników, byłych i obecnych, no ale przynajmniej wiedzą, że mamy święta, no nie? Ktoś tutaj wyżył się na telewizorze i rozbierał lodówkę. Agregat jest, ale tu są jakieś elementy, zobacz. Tonery? Nie. To są tonery do drukarki?
Generalnie to był magazyn, więc różne rzeczy mogły leżeć.
Mhm. Czy wygląda jak toner do drukarki, nie jestem pewien, ale te szafki stare, metalowe i mnóstwo książek na górze.
Inżynieria i natura też jest tak.
Ty, tam jest coś po rosyjsku. Okej.
Elementy matematycznej, statystyki matematycznej.
Okej. Ja rozumiem, to są rzeczy stare, nikt by raczej z nich nie korzystał już teraz.
No widzisz, nikt się nad nimi nie zainteresował, żeby je gdzieś opchnąć.
Nie. Szatnia męska, tak.
To były chyba szatnie, nie? Dobra, kibelki. No, to jest twoja specjalność, to się baw.
<laughs> Tylko zerknę, okej. Płyn, preparat do higienicznej dezynfekcji rąk. Z datą ważności do 2006 roku. Ciekawe. Poza tym to jest pomieszczenie gospodarcze, nie toaleta. Szatnia damska, zawsze chciałem tu wejść. Tylko trochę się spóźniłem. Okej, 2018 rok, kalendarz. O, zobacz tu. To nie są worki na mąkę, coś takiego? Albo, nie wiem, fartuchy jakieś? Rozwijmy jedną z tych rzeczy.
To będzie coś chyba z odzieży pracowniczej, bo zobacz, że masz na dole te buty.
Nie, słuchaj, to jest ten fartuch do przedłużania sypów chyba. Do tego, do <clears throat> podawania mąki.
No.
Tak.
Ale tak czy inaczej, nakładki na buty też masz pod nogami.
Mhm, rzeczywiście. No pewnie byłoby tutaj więcej sprzętu, ale nie będziemy tutaj się zajmować. Jakaś kurtka bardzo stara jest. Co jest napisane?
Pomieszczenie gazu.
Pomieszczenie gazu. No dobra. No, czekaj. Mamy magazyn nie, na żywo, przepraszam, z 2015 roku. O, no Królikowski już nie żyje. Jakiegoś czasu już. I toalety damskie, tak? Hmm? Co jest?
Nie wiem, tak obczałem.
Generalnie ciekawa konstrukcja. Tu miałeś toaletę, tam skąd?
No.
A tu o, czajka.
Okej. Że co? Że nie musiałeś wchodzić do łazienki, żeby zobaczyć, kto tam jest? Okej. No bardzo ciekawe, bardzo ciekawe.
I masz akurat prysznicę tutaj.
<laughs>
Taki... Pani.
Ciekaw jestem, teoretycznie jak tutaj wejdziesz, to nie wchodzisz chyba na teren łaźni ani szatni.
Tutaj chyba nie.
Chyba nie.
Pani Renato. No, no, no.
<laughs> Nie domyła pani się tam.
Niezłe bułeczki.
<laughs> Nie no, zbanują mi ten film na YouTubie. Dobrze, ostatnie pomieszczenia z tej strony, jakiś magazynek, to jest część męska, gdzie się do szatni męskiej, tylko tak zerkniemy na nią szybko. Bardzo podobna, ale słuchaj, jest mniej stanowisk. Czyżby facetów tu pracowało mniej, że tak powiem?
Raczej się rzadziej myją.
<laughs> No wiesz co, ale załatwiają swoje potrzeby pod prysznicem, na to wychodzi.
No, pięknie.
<laughs>
Oszczędność czasu. Dlaczego faceci się ogarniają w 5 minut, a kobiety w godzinę?
Nie zdradzaj tego sekretu. No dobrze, słuchajcie, mamy tą halę, którą no całkiem, całkiem spora, powiem wam, że robi wrażenie. Nie no, powiem wam, że jest przestrzeni, naprawdę. Czyste kosze. Powiem wam, widać, że to było rozpruwane, widać, że złomiarze brali się, izolację rur ściągnięte. Rury także zapewne już zniknęły. Zresztą widać tam końcówki. No cóż, tak to bywa w takich miejscach. Moi mieli przynajmniej 2 lata na <laughs> rozbiórkę tutaj sprzętów. Przynajmniej wiesz co, możemy być pewni, że alarm nie będzie działać. Zobacz tylko, jak fajnie się zajęli nim. Zobacz, jakieś ślady na ziemi po zamontowanych sprzętach. Ciekawe, jak to wyglądało, kiedy to wszystko funkcjonowało. Tutaj, zobaczcie. Klima? Zdemontowana. Kawałek ściany. Tak to wygląda. Wszystkie bezpieczniki wyłączone. Słuchaj, to są ściany. Blacha, izolacja w środku i blacha na zewnątrz. To modułowa, no nie? Budowa. A no tak. Najważniejsze, no nie? A który rok w ogóle?
Nie wiem.
A nie, <laughs> nieważne.
To chyba
Ale na każdym pewnie masz innej stronie inne zdjęcie.
2009.
2009, dobra. Słuchaj, wiesz co mnie zastanawia, że tutaj wyburzane było to.
Zobacz.
Albo może jak musieli zabrać jakieś większe sprzęty.
I przejść, bo zobacz, widać tu jakie drzwi były wąskie, gdzieś tak 1,5 metra, a powiększyli jeszcze o metr, tak mniej więcej. Rzeczywiście, żeby wydostać coś, to jedynie tędy przez te bramy. Tutaj zapewne podjeżdżały samochody i zabierały chlebki do sklepów, marketów i tak dalej. No i tędy na pewno wynieśli sprzęt. Tylko pytanie jest, czy gdybyśmy spróbowali, udałoby się to otworzyć. Pytanie, czy próbujemy. No to mamy odpowiedź.
Czy droga ewakuacji jest?
Tak. Wygląda, wszystko, co mogli, wypruli już.
Do auta chcesz?
Tam do szyb, do wycierania, nie. Zobacz, ty. A to się naprawdę spisuje. Jakaś mąka czy coś. Co my tutaj mamy? Co? Pyrlandia?
Irlandia. No, Wielkopolska.
Pyrlandia. Aha, no tak. Więcej kluczy. Bardzo dużo. O, fajny kalendarz masz tutaj z boku.
No. <laughs> Z boku. No, to, że lubię kalendarze, to nie znaczy, że z boku.
<laughs> No nie wiem. <laughs>
O, security.
Nie mów, że przepustka.
Jak zobaczysz tego pana, to uciekamy.
Nie, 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 ja powiem ci, ja już się boję. Ja już się boję na sam widok tego pana. Jest kitel, jakbyś chciał. Stara szafka, naprawdę sporo grafiki ma na sobie. Wow, słuchaj, to jest na pewno serwer?
Może od kamer to było.
A może rzeczywiście. No wszystko ten wyciągnięte.
Skoro buda ochrony to była.
Sztućce. Kolejny kalendarz? Nie. Co to jest? Luksemburg, Rosja. A, 2018 kalendarz. I lodówka. Już nic tutaj nie znajdziemy. Czekaj, tutaj widzę, są ten <laughs> butle. A nie, przepraszam, to jest gaśnica, ale ogromna. Ona była do, słuchaj, 2018 do lipca. Lipiec 2018, ale widać, że korzystali z niej. Dobra, wolę jej nawet nie ruszać. Naprawdę, zabrudzone wszystko nieźle. Ej, zobacz, gabinet lekarski. Widzisz gablotkę? Jaka fajna. Co to jest? A, węgiel leczniczy. Myślałem, że to jest konopia. <laughs> No tak wyglądało.
Tak, jeden bok, drugi konopie.
No co, narkoman i zboczeniec na eksploracji. Okej, ale to jest ketchup. Tutaj.
Zaczął pleśnieć. Aha, dobra. Ta część się kończy w tym miejscu. Jeszcze tylko zerknę na tą kartkę. Data minimalnej trwałości dla wyrobów pakowanych. Aha. Chleb orkiszowy 4 dni, graham 2 dni, chleb gościnny 6 dni i tak dalej, i tak dalej. Czekaj, widzę właśnie rozdzielnię napięcia, która już częściowo została zdemontowana, ale w niewielkiej części tak naprawdę. Wiesz co? Nie chcę nawet próbować bawić się, chociaż widzę, że kable są poucinane, no ale tak czy inaczej lepiej nie ruszyć takich rzeczy. Wilgotność, temperatura, o. No.
No i faktycznie jest wilgotność.
<laughs> Tak, jest wilgotność. I tu bardzo sporo, że cieknie tutaj. Aha. No nie, nie jest to dobry znak. Oj, no. No i powolutku zbliżamy się do końca. Wszędzie natrafiamy na te elementy zdemontowane. To są ściany. Pewnie tak było, że chcieli po prostu wynieść trochę rzeczy. Mamy drugą klatkę schodową, widzę.
Są chyba 3 piętra jeszcze, więc nie taki koniec.
Co ty mówisz? Okej. Magazynek z metalowym regałem. Jakaś książka. Maszyny i urządzenia młyńskie. Uuu. No, na pewno bardzo ciekawa lektura, tylko nie mamy na nią czasu niestety. Wszędzie ślady demontażu. Co? Co jest? Co to jest? Okej. <laughs> Silosy.
No, to jest fajne. <laughs>
Pamiętam we Wrocławiu coś podobnego widziałem, tylko było trochę więcej tego, ale to było w budynku, który jest naprawdę wysoki. Okej, no to co? Wybieraki 5, 6, 7, 8 W do silosów roboczych, ustawienie drogi kontroli programu. No, stara technologia, powiem wam, naprawdę stara. Przełączniki analogowe, przyciski fizyczne, żadnych dotykowych ekranów, nic takiego. No i bezpieczniki wymontowane, pierwsze co. Dobra, styczniki jeszcze są. Co to jest? Termiki? No tak czy inaczej, tutaj bezpieczniki są, trójfazówka 500 V, tak jest. No dobra. Powiem ci, że no.
I to pomieszczenie za moimi plecami też jest fajne.
Patrz to. Oj. <laughs> Tutaj brakuje trochę kabli. No.
Okej. Rozwalają to. Niestety będzie coraz gorzej. Mówisz, za tobą też jest ciekawie.
No generalnie tak sobie wyobrażałem wszystkie te pomieszczenia, że tak to będzie wyglądało.
Aha, no.
Jednak tu jest tak bogaciej.
Kolejne pomieszczenie biurowe. Mnóstwo sprzętu, papierów, mebli, tak się ostało. Aha, i tutaj mamy widok, przepraszam, na plac, na którym zaczynaliśmy naszą przygodę.
Mhm.
Słuchaj, numery, kontakty, przewozy i to działało. Ostatni wpis, słuchajcie, jest z 19 czerwca 2018 roku. Nie będę tutaj czytać nic, bo to są po prostu dostawy, transporty. Czyli czerwiec 2018 przestało to działać, możemy założyć.
No swoją drogą te kwiatki nawet dość przyzwoicie wyglądają. No jeszcze zielonkawe coś tam jest.
Powiem ci, zielonkawe jest, ale to chyba przez wilgoć, która jest tutaj w powietrzu. Ale zobacz, to są te
No do chleba tego pieczętowania.
daty ważności. Słuchajcie, 7 kwietnia 2017.
Ty idziesz teraz, to jest iście januszowski pomysł. Idziesz do sklepu, przykładasz przykładki. <laughs>
Nie przejdzie 3 lata wstecz ponad, nie przejdzie.
Pani, co to jest za chleb? Ja go biorę, ale proszę zwrot pieniędzy.
Tak. Z kolei tutaj kuchenka, znaczy kuchenka, pomieszczenie takie, wiadomo, do kawki, herbatki, deserek.
Winka, z tego co widzę tam.
O, no. No jakieś, wiesz, imprezy, jubileusze, święta. Spójrzcie na to, to są te sypy, czyli silosy znajdują się nad nami teoretycznie i koksu ile sobie możesz zamarzyć.
Czy jak leciała? I love the coco. Nie wiem, czy kojarzysz.
<laughs> No nie, nie. Ale koksu 5 gram to kojarzę.
Tylko jedno w głowie mam.
Nie no. No słuchaj, no zacznij robić chleb i tyle.
Ja nie wiem, czy oglądałeś It's All Gone Pete Tong. Tam też jest taka fajna scena właśnie z taką tubką koksu. Zresztą Scarface. <laughs> Nagrywamy tutaj.
A, powiem ci właśnie, Scarface'a nigdy nie obejrzałem.
No to tam też była taka opcja.
Mhm. Ale czekaj, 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 bo tutaj jest cały system. Silników nie ma, ani jednego. Na tej platformie pewnie był tutaj jeden i na drugi na drugiej. Wszystko wyczyszczone, ściągnięte. No co mogli, zabierali, ale kaloryfery ogromne, jak widzicie, jeszcze zostały, chociaż ściągnięcie ich to wyzwanie byłoby nawet dla złomiarzy.
Zobacz, ludzie cały czas tu chodzą. Obok. Okej. Na jednym piętrze się nie skończy, na to wychodzi. A bo jesteśmy teraz w części silosa i tak. Dokładnie to. Zobacz, jak to jest biało.
No, podoba mi się.
No, fajne, fajnie to wygląda, szczerze mówiąc. Mamy 4 pojemniki. Tak, jest wejście tutaj na górę. Instalacja elektryczna prawie że cała ściągnięta. Zobaczmy, co tutaj mamy. I to szło. Tutaj jest jakiś rozdzielacz był. Na to wygląda. Szło do pojemników. Jest drabinka. Więc zerknijmy do jednego z tych. Ale powiem wam, teraz słońce świeci i fajnie się zrobiło. Fajny klimat. Aha. Czy każdy pojemnik jest przedzielony na pół? I tam mamy ślimakową, jak to się nazywało? Przenośnik ślimakowy? No, tak to w sumie wygląda. Silniki ściągnięte, mąki pełno, wszędzie. Chodźmy dalej. Wszędzie, na poręczach, wszędzie mąka.
Tak, mąka, mąka.
<laughs> Ja wiem, że chciałbyś coś innego, ale niestety to jest tylko mąka. Wyjdziemy stąd cali biali.
Śnieżynka.
No dobrze. Słuchaj. <laughs> Jesteśmy praktycznie na samym szczycie budynku. Zobaczmy tutaj. Zbiorniki. Ty. Wow.
Słyszę po echu.
One prowadzą na sam dół, tam gdzie byliśmy przed chwilą.
No.
No. 10-15 metrów.
Tylko jeden ma klapę, reszta nie ma, więc jakby... A nie, dobra, są.
Ale powiedz mi, skąd oni brali mąkę? Że ona szła od góry na dół. Tymi rurami jedynie. Uwaga. Jeden z tych fartuchów. I to prowadzi... A nie, jest zacześnięta. I to urządzenie, to jest klimatyzacja? I...
Nie, chyba nie klimatyzacja, tylko jakby nawiew. Zresztą na pewno było pełno było, to jakoś musiało.
Wiesz co? Nie, mi wygląda na klimatyzację, ale mogę się mylić. Ale <laughs> ciekawe jest, ile much się tutaj złapało. Ty, to nie są muchy. To są te mole, tak, spożywcze.
No to mączne, tak?
Czy jak to się nazywa? Zobacz, ile ich jest.
Smacznego.
Ja dziękuję, na diecie jestem.
Jak właśnie jecie jakąś bułkę na śniadanie, to smacznego.
<laughs> To jest czapka z daszkiem. <laughs> Taka, żeby włosy nie leciały. Papierowy daszek.
No, wystarczy, że mole wpadają do bułek.
Tak, po co włosy jeszcze? No dobra, słuchajcie, w tym miejscu zakończymy eksplorację piekarni, w której jak widać ciuchy trochę zmieniły kolor na biały.
<laughs> Nie tylko. Już wiem, po co nosisz bandanę. To wszystkie białe krechy to nie widać.
Widać coś? <laughs> No tak czy inaczej, powiem wam, że miejsce jest ciekawe. Szkoda tylko, że nie zdążyliśmy przed złomiarzami, pewnie zobaczylibyśmy tutaj więcej wyposażenia. I ciekaw jestem naprawdę, jak wyglądały te maszyny, które tutaj były, które sprawiały, że to wszystko działało. Bo widać, musieli wyważać, wybijać drzwi, żeby zmieścić się w ogóle z nimi. No i część pomieszczeń zamknięta. No niestety nie mamy czasu, żeby próbować je otworzyć. Więc tutaj zakończymy, słuchajcie, no. Fajnie było, lecimy dalej.
No, dokładnie. A teraz będzie lepiej.
Do zobaczenia następnej. Tak, do zobaczenia w następnej wyprawie.